Cześć, ja jestem Paula i witam Was serdecznie na moim kanale. Jeśli jesteście ciekawi, jak żyje się w spokojnej podkarpackiej miejscowości nieopodal Bieszczad, to zapraszam Was na mój kanał. Ale dzisiaj film o trochę innej tematyce, nie będzie to vlog, a mam dla Was takie polecajki wyprawkowe i rzeczy, które mi się przydały. Tak? Nasz maluch ma już prawie pół roczku, także już trochę rzeczy przetestowaliśmy i mamy jakieś doświadczenie. Tak, bo na pewno nie wszystko się do końca nam sprawdziło i przydało. Pierwsza rzecz, którą mogę Wam polecić, są to wkładki laktacyjne wielorazowe. Ja na początku używałam takich jednorazowych i powiem Wam, że jak odkryłam te wielorazowe, to już totalnie nie kupuję tamtych. No, sprawdzają się naprawdę dobrze, są chłodne, są ekonomiczne, bo tamte musiałam po prostu co chwilę kupywać i w ogóle latać do Rossmanna, a te piorę i starczają mi po prostu na długo, tak? Nie muszę już no, ciągle latać, kupywać nowych, wyrzucać, wiecie, to na śmieci i tak dalej. Tak, i polecam Wam w sumie te z Rossmanna, nie są wcale drogie. Dobra, kolejna rzecz. Jeśli chodzi o pieluszki, no to na pewno nie polecam robić wielkich zapasów tych w, najmniej, w najmniejszym rozmiarze jeden dwa, tak, bo dziecko na początku bardzo szybko rośnie. Jeśli chodzi o firmę, to ja mogę Wam polecić te yy, z Rossmanna. Tutaj Wam dokładnie gdzieś tam napiszę jakie. Tam sprawdzają się w porządku. No i też polecam tą pieluszkę również z Rossmanna wielorazową. My ją zakładamy na noc i no jeszcze nam nie przyciekła. Sprawdza się naprawdę dobrze. Tutaj mam ogólnie wszystko zanotowane, dlatego będę zerkać, żeby o niczym nie zapomnieć. Chusteczki nawilżane. Teoretycznie możemy też używać zwykłych takich chusteczek dla dzieci, wacików i nawilżać je ciepłą wodą, no bo te jednak są zimne. No ale u nas już nie ma z tym problemu. Nie musimy używać jakiegoś, wiecie, podgrzewacza do chusteczek. Myślę, że jest to totalnie zbędny gadżet. Także używamy po prostu zwykłe jakieś chusteczki wielorazowe. Może też porobię zdjęcia produktów, które używamy i polecamy i będą wstawki. Kolejna rzecz. Ręczniki z kapturkiem. No to myślę, że jeśli chodzi o taką wyprawkę robimy, no to tak trzy dla dziecka będzie optymalnie. I tak, ubranka. Jeśli chodzi o ubranka w rozmiarze pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt dwa, no to nasz synek na przykład nosił je bardzo krótko. Te pięćdziesiąt sześć to już totalnie, niektóre ubrał może raz, może nie. Ten sześćdziesiąt dwa z trzy tygodnie nosił, już później ubieraliśmy na sześćdziesiąt osiem. No także myślę, że nie warto jakoś totalnie szaleć, bo dziecko na początku, jakby chyba przez pierwsze trzy miesiące życia podwaja swoją wagę urodzeniową. No teraz już jest na przykład spokojniej i ta ubranka na siedemdziesiąt cztery już nosi naprawdę dłuższy czas, tak? Dalej. Takie większe rzeczy, większe zakupy. No to tak, jeśli chodzi o fotelik, no to bardzo polecamy nasz fotelik, bo jest totalnie lekki i tak, jak byliśmy w sklepie i wybieraliśmy wszystkie, wydawały się takie naprawdę ciężkie, a ten jest super. My mamy y, Avionaut Pixel, też sprawdzę i dokładnie Wam napiszę. Y, no ale tak, sprawdza się nam, polecamy.
Kolejna rzecz, gondola. No to wiadomo, nasz jeszcze mały używa gondoli, ale hit, on zaczął już się podnosić i tak bokiem, teraz przekręca się już z leżenia na plecach na boczek i już wstaje. Także już będziemy musieli wymienić ten wózek na spacerówkę. My kupiliśmy wózek akurat na O L X-ie znaleźliśmy z firmy, też sprawdzę dokładnie, ale jest to włoska firma z takimi wózkami w stylu retro, bo mi na takim zależało, tak? Ale no to już według upodobań tak naprawdę, no ale ten sprawdzał się naprawdę dobrze. Łóżeczko, tak, no to tutaj też mogę Wam powiedzieć tak, że my się nastawialiśmy na łóżeczko dostawne i kupiliśmy takie chyba trzy w jednym, że może być dostawka, łóżeczko zwykłe i tak dalej. No ale jednak nie korzystaliśmy z tej funkcji dostawki, bo ja myślałam, że to będzie bardzo wygodne, ale w sumie jednak ciężko nam było jakby przejść do łóżka, jeśli to, ta dostawka była tu przyklejona. No a w gruncie rzeczy <laughs> wyszło i tak, że jak ja karmiłam małego, to przez większość nocy on i tak zasypiał i spał obok mnie na moim łóżku, tak? Dobra. Kolejna rzecz, kokon. No gdzieś tam na początku używaliśmy go. Myślę, że przy takim malutkim dzidziusiu może się nam przydać gdzieś tam przez te pierwsze trzy miesiące. No i tutaj zależy, ale można rozważyć zakup, tak? Rożki. Rożki to już totalnie, <laughs> nie wiem, użyliśmy gdzieś na samym początku, dwa, trzy tygodnie pierwsze czasami. No ale na początek myślę, że wiecie, żeby brać to dziecko, no to trzeba mieć taki jeden, dwa rożki, totalnie wystarczy. Na bardzo krótko się przydały, przez krótki czas. Śpiworki. No tutaj myślę, że jest to fajna rzecz. Mamy śpiworki na zimę, na lato, cieńsze z różnych materiałów, bo zauważyłam, że nasz syn lubi spać w tym śpiworku, on lubi być otulony. Nie używamy go zawsze na noc, różnie, no ale jeśli go ubierzemy, no to raczej e, lubi w nim spać, tak? I jeszcze taka jedna polecajka, tylko tutaj już też myślę, że trzeba może zasięgnąć jakieś rady, porady, bo do końca się na tym nie znam, ale na przykład teraz nosidełko to jest dla mnie taki game changer, bo nasz maluch już nie będzie leżał, on się przekręca, obraca i ciężko mi jakby gdziekolwiek go zostawić. W takim bujaczku też on już wstaje i się podnosi, no ale teraz ma taką dużą potrzebę bliskości i w nosidełku bardzo lubi być. Czy w domu, czy jak wyjdziemy na spacer, to od razu usypia. Mi ręce odpoczywają, bo już jest naprawdę ciężki, a mogę gdzieś tam sobie też coś zrobić, mam wolne ręce i on jest blisko. Także jeśli chodzi o nosidełko, tak ważne, żeby było ergonomiczne, tak żeby dziecko, żeby to nie było wisiadełko, żeby dziecko w nim nie wisiało, tylko wiecie, jakby było takie wsparcie, żeby miało po prostu prawidłową postawę. Tak, tutaj też może, nie wiem, może lepiej zasięgnąć właśnie informacji od fizjoterapeuty, jeśli nie jesteście pewni czy coś, jakie nosidełko wybrać. No ale bardzo polecam rozważenie zakupu, tak, nosidełka dla dziecka. Też mamy różne dostosowane do wieku, ta oferta jest bardzo szeroka, tak?
Co jeszcze? No to jeśli chodzi o taką kosmetyczkę, takie podstawowe rzeczy, które warto mieć, no to żel do kąpieli taki od pierwszego dnia ży- życia, kremy mamy Bepanthen, emolium do nawilżania, pałeczki do uszu dla dzieci, no i cążki. My polecamy obcinaczki <laughs> ogólnie. Obcięcie dziecku paznokci jest dla mnie tak trudne, on się tak wierci, cały czas rusza paluszkami. Ja się przy tym tak napocę, jakbym, nie wiem, jakieś sporty wyczynowe uprawiała, tak? No, nie jest łatwo, oj nie jest. Dobra. Jeśli chodzi o te rzeczy, które sobie zapisałam, no to by było na tyle. Myślę, że o wszystkim takim istotnym wspomniałam. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić łapkę w górę. Ja serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia już wkrótce. Pa, cześć!